No to witam następnego dnia. Ładowałem wszystkie baterie poza mikrofonem, więc mam tylko chwilę, żeby to nagrać. Wczoraj już totalnie straciłem humor na nagrywanie czegokolwiek, bo dojechaliśmy do e, Sakary i co się okazało? Że pomimo tego, że jest otwarte do siedemnastej, wpuszczają do szesnastej, pozostaje jeszcze godzina na zwiedzanie, więc się nie wyrobiliśmy. Więc nie zobaczyłem tej piramidy schodkowej i czerwonej piramidy. No a teraz jest godzina... A, zegarka jeszcze nie naładowałem. Teraz jest godzina koło szóstej trzydzieści. Dojechałem na e, dworzec autobusowy Go Bus. No ale... No ale to nie jest ten główny dworzec, z którego mam bilet. I autobus będzie tutaj dopiero pół godziny później. Zobaczymy, jak wygląda ta biznes klasa. Bilety w dwie strony to koszt zaledwie trzydzieści złotych niecałych, więc super. Aplikacja jak Flixbusa praktycznie, bardzo łatwo można wszystko zamówić, więc myślę, że każdy sobie ogarnie, ale przydaje się lokalny numer telefonu, no ale to zapewne każdy będzie miał, mając internet tutaj. Tak więc yy, całkiem spoko. Jedziemy się pokąpać, zobaczyć jakieś inne miasto i tyle. Zaraz w jakimś sklepie ogarnę sobie coś do jedzenia. W sumie mam jeszcze prawie godzinę czasu. No i trzy godziny drogi autobusem. Bilet powrotny mam po godzinie dwudziestej, więc, więc praktycznie calutki dzień tam. Trzeba naładować baterię. No to dojechałem do tej Aleksandrii. Całkiem szybko minęło te trzy godziny. Włączyli telewizorki w trakcie. Sporo filmów, jakaś muzyka, filmy po angielsku oczywiście. No ale to muzyczka i... No ale okazało się, że Uber tutaj nie jeździ. Więc, więc cofnąłem się do jednego z nich. Stargowałem z pięćdziesięciu dolarów na dwadzieścia pięć. Autobus powrotny mam po dwudziestej. I on wszędzie ze mną, wszędzie ze mną podjedzie. Pokażę wszystkie atrakcje, zawiezie gdzieś tam na obiad i, i no i co tam tylko będę chciał. Więc do dwudziestej mam go, że tak powiem, na wyłączność. Wszędzie poczeka. Bardzo oldschoolowy samochód ma, to, to, to na pewno obgram. I co? No, jestem teraz przy jakiejś pierwszej atrakcji. E, Coś z Pompejami związanego, więc tutaj mamy taką atrakcję jeszcze z starożytnego Rzymu, tak? Chyba? Pompeje, Rzym. E, więc y, idę zobaczyć, może jakieś foteczki się cyknie. Słońce już grzeje maksymalnie, muszę się nasmarować. E, teraz stoję w cieniu, więc e, jeszcze jest w miarę. No i co? I w drogę. A, z, no i z pięćdziesięciu dolarów na dwadzieścia pięć stargowane, więc jak za cały dzień jeżdżenia jest godzina... E, właśnie zegarek rozładował, rozładował się. Jest godzina jedenasta czterdzieści i ze mną będzie do godziny dwudziestej. Ogólnie wejście tutaj sto pięćdziesiąt funtów egipskich, to jest dwanaście pięćdziesiąt niecałe. No i tyle. Wejściówki ogólnie zauważyłem, że tutaj nie są zbyt drogie. Na pewno Bibliotekę Aleksandryjską chciałbym zobaczyć. Jest tu jakiś teatr rzymski, jakaś forteca taka nad morzem. No to zostałem zaangażowany do robienia zdjęcia Chińczykom. W zasadzie filmiku sobie nawet zażyczyła trzymać tu w kadrze, żeby ona mogła sobie przejść. Wcześniej angażowała swoją matkę, która miała z jakieś z osiemdziesiąt lat. Tak więc y, chyba nie chciała już jej wykorzystywać, bo kazała jej stać w takiej pozycji w przykucu. Ja myślę, że ona zaraz zemdleje na tym słońcu. Za magnes zawołali czterysta funtów egipskich.
Ile?
Czyli jakieś trzydzieści złotych. To powaliło ich. W Kairze były za jeden euro, to jest cztery złote. Więc yy, dziękuję bardzo. I zaraz jechała z ceną do dwustu, no ale to też podejrzewam, że jest trzy razy tyle, <coughs> co powinno być. Ale futerko jest.
Let's go to catacomb.
Okej.
Okay.
Szybko idzie, trzy minuty później jestem już w kolejnej e, atrakcji, jakieś katakumby tu są. Też pełno jakichś fragmentów kolumnad lub też jakieś mniejsze kolumnady. E, i co, śmigam do tych e, katakumb. Nazwijcie mnie ignorantem, ale w sytuacji, gdzie nie jest tutaj dosłownie nic opisane, to dla mnie są to po prostu dziury w ścianie pod ziemią, nic więcej.
Okej, w tej jednej sali były jakieś fajne zdobienia związane chociaż z, z Egiptem. Nie będę się przeciskać w dół. Już mam dość po piramidach. A, tu coraz gorzej. No dobra, to to jest trochę większe. Grobowce grobowcami, ale są takie wręcz całe tunele. No i trzeba uważać, bo łatwo sobie kostkę skręcić tutaj. No to tutaj taki wagonik z jakichś takich małych sarkofagów. Ciufcia. No dobra, to jeszcze przed jedzeniem kolejna atrakcja. Teatr Rzymski w Aleksandrii. Taki trochę malutki już teraz widzę i już go pokazuję. Zejdę na sam koniec do niego. No ale co, przynajmniej jest. W Atenach trzy tygodnie temu nawet nie można było wejść do ich amfiteatru. Tak więc nie ma co narzekać. Więc fajnie. No i fajnie, że chociaż tu są jakieś opisy. I znowu śmieci. Cały czas na tym samym terenie. Nie wiem, czy widać, tam już mi się tam nie chce iść, ale jest ich pełno. Tak sobie teraz też myślę, że człowiek targuje się o te czasami głupie kilka dolarów tutaj. A tak naprawdę ostatnio byliśmy z bratem po kebaby, to za, nie wiem, cztery kebaby dla, dla całej rodziny zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt złotych, a tutaj tak naprawdę za połowę tej ceny e, ma się kierowcę na cały dzień, który cię wszędzie obwiezie, poczeka za tobą. No więc to jest też takie czasami trochę niedorzeczne targowanie się już dla samej zasady, no ale to jest część ich kultury. Oni z reguły zaczynają od cen dwa razy wyższych i to powinno się robić Tak.
Brawo! Brawo dla was! Brawo! Brawo, nieznany! Brawo, Jareczek nieznany!
To znaczy, że tych śmietników tutaj trochę jest. Tak więc nie rozumiem, czemu tak ciężko niektórym po prostu wziąć te śmieci ze sobą te trzydzieści metrów dalej do śmietnika, zamiast po prostu je wyrzucać. Nie wiem, dalej nie mogę wyjść z szoku, że tak to jest wszystko zanieczyszczone. Tutaj po drugiej stronie jest podobno najstarszy dworzec i jest przeogromny. Najprawdopodobniej za chwilę tam pójdę. I mijaliśmy taki targ kurczaków, w sensie świeże jedzonko, gdzie zaopatrują się lokalsi. I chyba cofnę się tam, żeby, żeby też ponagrywać. Na razie to mam pomysł na jeszcze jedną fotkę. Tak więc zejdę, zrobię i wychodzę stąd. No dobra. No to jestem w Bibliotece Aleksandryjskiej. Robi to wrażenie. Jest jednocześnie staro i nowocześnie. Zjadłem zarąbiste jedzenie. Po prostu rewelacyjne. Porcja przeogromna. Mam filmik telefonem nagrany, więc wrzucę to w trakcie. Eee... To jest cała miska jedzenia. Ciecierzyca, makaron do spaghetti, mały makaron, ryż, kasza, prażona cebulka. Do tego były sosy, pomidorowy, salsa i jakiś jeszcze. Butelka wody i w plecaku mam jeszcze seven upa. I za to wszystko pięć złotych. Nie zjem tej miski, jest przeogromna. To jest moja dłoń. Mega, mega dobre. Polecajka od lokalsa. No i ta fura.
To jest zajebiste!
I tak naprawdę, jakby nie patrzeć, było chyba to najlepsze jedzenie do tej pory, jakie zjadłem w Egipcie. Więc rewelka. No i miałem fajny pomysł na film poklatkowy, ale ochroniarz powiedział, że nie może plecak ani nic leżeć na ziemi, więc nie jestem w stanie sobie tego tu zrobić. Więc jest tylko jakiś selfiaczek, jedna fotka, gdzie ludzie i tak mi weszli w kadr. No ale zawsze coś. Dobra, chyba powoli trzeba zmierzać ku wyjściu.
Teraz jeszcze na zamek, twierdzę, która jest zaraz przy morzu, pokręcić się po plaży i raczej się wykąpać. A, skończyć jedzenie. Nie zjadłem wszystkiego jeszcze, ale było naprawdę pyszne. Jaka ławeczka w kształcie książki. To jest strasznie dziwne. Z jednej strony siedzą, uczą się, a z drugiej stronie, strony turyści chodzą, robią sobie fotki. Przewodnik mój, taksówkarz, zaoferował, że ogarnie mi jakiś rejs statkiem, który jest niezbyt drogi. Będzie można sobie popatrzeć. Nie wiem, gdzie lepiej. O, dobra, tak lepiej będzie mnie widać. Nie mogę założyć okularów, bo słońce daje tak, że przez okulary nie widzę nic na ekranie, ale jak mam włączone... Dobra, ale się motam. Nie widać nic na tym ekranie, muszę mrużyć oczy, a jak zakładam okulary, to totalnie nic nie widać, bo
Co ty gadasz?
polaryzacja sprawia, że nic nie widać. Wchodzę do środka, ale jest tutaj całkiem, <coughs> całkiem ładnie. I co? Potem chyba kąpiel i popłynięcie sobie stateczkiem, może do jakiegoś meczetu, bo jest tutaj podobno jeden bardzo, bardzo fajny, więc chętnie sobie go zobaczę. Meczety mają swój klimat. No i zaraz wejdę na mury obronne. Dobra, wchodzę do środka. No fajny ten zameczek, fajny. No i faktycznie czysto, no ale na każdym kroku jest tutaj ktoś, kto ma miotłę, szufelkę i sprząta, gdy coś się dzieje. Tak więc naprawdę spoko miejscówka i na bank warta swojej ceny, jeżeli chodzi o zwiedzanie.
No to jestem w meczecie. Strasznie dziwnie, bo tu jakieś krzesła są yy, porozstawiane. Nie wiem, to dla turystów? W zasadzie w żadnym wcześniej krzeseł nie widziałem. A tutaj całe dwa rzędy. Tutaj się modlą. Nie wiem, jakoś tak pomimo tego, że lubię meczety i te, w których byłem do tej pory, miały jakiś taki swój klimat, to ten jest taki... Jest ładny, jest fajnie ozdobiony, fajny jest ten środeczek cały z tą kopułą, żyrandolem, ale nie wiem, nie ma jakiegoś takiego klimatu. Te klimatyzacje, które tu stoją tam, tam przy słupach, tam, to jakoś słabo to wygląda, bardzo słabo. No ale spoko. Z zewnątrz wygląda bardzo ładnie, będę wychodzić, to, to nagram to. A teraz chwila relaksu. Zanim nagram timelapsa, to taki piękny widok. A tutaj co mamy? Niespodzianka, śmieci. I tak na całej długości i na plaży dalej. No to jest niewątpliwie minus tego miejsca ogromny. Dobra, to podróż po Aleksandrii się zakończyła. W zasadzie półtorej godziny przed, przed yy, planowanym yy, odjazdem. Udało się zmienić bilet na godzinę wcześniej, więc za trzydzieści minut wsiadam, zrobię jakieś zakupy na drogę i, i śmigam. Głośno tu, a mikrofonu nie włączyłem. Dobra. Do jutra zapewne. Brzoskwiniowy szłepsik, ciekawe czy dobry. Degustacja.
Ej, dobry. Daję radę. No dobra, to jestem w autobusiku kolejnym. Takie miejsca. Czy nie siedzę na swoim nawet? Wszyscy poszli na górę. No to ja sobie wykorzystam to, bo to dwupiętrowy autobusik.